Nieważne, czy masz krótkie, długie czy kręcone włosy. One też mają swoje humorki i na pewno to znasz. Krótka czupryna, która zasłania ci twarz. Długie pukle wplątujące się w zamek błyskawiczny. Tylko zaraz, kto ma gorzej? Dzisiaj to sobie porównamy. O tak, mój książę, będziemy żyć długo i szczęśliwie. Wow, co to był za sen. Dobra, czas wstawać. 100 kilo czekolady? Tylko dla mnie. Wow. Słodkie sny, Sofia. Niech ktoś jej pożyczy szczotkę. Krótkie włosy to prawdziwa poranna udręka. Ups, źle to wygląda. Nie ma to jak selfie po wizycie u fryzjera. Wow, ale wyglądamy nieziemsko. O tak. Ale nie ma nic za darmo. Niektórzy muszą się nieźle wykosztować. Dlaczego osoby z długimi włosami płacą znacznie więcej? Lili, pożyczyć ci kasę? Może i będzie mały debecik, ale przynajmniej wyglądasz super. Dobra, makijaż zrobiony, fryzura też. Jeszcze zamek. A niech to! Długie włosy wyglądają pięknie, ale lubią się wplątać gdzie nie trzeba. I co teraz? Krótka fryzura nie sprawia takich problemów. Ups, o mały włos. Pomożesz? Źle to wygląda, Lana. Czasem po prostu potrzebna jest trzecia ręka. Chodźmy, taksówka już czeka. Torebka? No nie, znowu? To się kiedyś skończy? Chciałaś długie włosy, to lepiej się przyzwyczaj do takich sytuacji. Nie ma to jak wymyślanie nowej fryzury. Fajnie poeksperymentować trochę i zobaczyć, co będzie ci pasować.
Cudny kok, Lana. Wyglądasz świetnie, Vicky. Ale warkocz! Popatrz na Vicky i jej fryzurę. Krótkie włosy często oznaczają noszenie tej samej stylizacji każdego dnia. Zapomnij o koku czy warkoczu, Vicky. Sorry. Wow, Lana, ty to się możesz popisać. Na szczęście krótkie włosy wyglądają zawsze słodko. Wspólna kolacja po ciężkim tygodniu to świetna sprawa. Dziękuję. Rosół, mój ulubiony. Fu, nikt nie lubi włosów w zupie. Ochyda. Amy może je przynajmniej związać. Sofia niestety nie ma tego luksusu. Przyda ci się prysznic po kolacji. Moja rada, jeśli masz krótkie włosy, to zamów sałatkę. O nie! Włos! To na pewno twój. Fuj. Jakoś straciłam apetyt. A, matma jest taka nudna. Chcę już wakacje. Tylko proszę mnie o nic nie pytać. Znasz sztuczkę z kurtyną z włosów? Nauczycielka nawet nie wie, że Lili śpi. Sprytne. Długie włosy to wszechstronność. I peleryna niewidka. Co się dzieje? Ups, przespałam całą lekcję. Krótkie fryzury nie nadają się do tego triku. O-o! Wiki? Psst, obudź się! Wiki, co to za spanie? Przepraszam. Po co ścinałam te włosy? Szykowanie się rano zajmuje trochę czasu, ale nie aż tak dużo, jeśli masz krótkie włosy. Suszenie długich pukli to 3 razy więcej roboty. Ostrożnie, Lana, bo jeszcze zwichniesz nadgarstek. Pięknie, Wiki. Biedna Lana, w takim tempie nigdy nie skończy.
Dlaczego jeszcze nie są suche? Może czas je ściąć? Lub myć co drugi dzień. Może po prostu zrób koka. Budzik ustawiony. Można się kłaść. Co tam masz na twarzy, Lili? Długowłose piękności dobrze to znają. Właśnie o tym mówię. Wiki natomiast słodko sobie śpi. Zero problemów. Pomocy! Duszę się! Uff, było blisko. Dość tego! Idę jutro rano do fryzjera je ściąć. Nie wierzę, że znów muszę umyć włosy. Spora różnica między krótkimi a długimi puklami w tym przypadku. Sporo tego szamponu, Lili. Sofia nie potrzebuje nawet połowy z tego. Oszczędność wody i pieniędzy. Jeszcze nie spłukała. Chyba się spóźnisz, laska. Jeśli masz długie włosy, lepiej zainwestuj w dużo ręczników. Co one takie mokre? No w końcu. Znasz tę sytuację, co? To obejrzyj jeszcze wpadki. I subskrybuj kanał 123 GO na YouTubie, jeśli masz ochotę na więcej podobnych filmików. Do następnego!